Mel Gibson, mimo że od lat jest znany przede wszystkim z kariery filmowej, w ostatnich latach coraz częściej w wywiadach dzieli się swoimi refleksjami na temat wiary, religii i wartości, które są mu bliskie. W szczególności mówił o swoim głębokim szacunku i oddaniu papieżowi, Kościołowi katolickiemu oraz o roli, jaką religia odegrała w jego życiu. Jego spojrzenie na wiarę, a także na papiestwo, jest zdecydowanie związane z jego osobistymi doświadczeniami i głęboko zakorzenionymi przekonaniami religijnymi. Jeżeli możesz, zasubskrybuj kanał, żeby dobro słowo rozprzestrzeniało się na świecie. W jednym z wywiadów Mel Gibson mówił o papieżu, podkreślając, jak ważna jest jego rola jako moralnego przewodnika i autorytetu dla katolików na całym świecie. Podkreślał, że papież, niezależnie od wyzwań, z jakimi musi się zmagać w dzisiejszym świecie, pozostaje symbolem nadziei i duchowego przewodnictwa. Gibson wyraził swoje głębokie uznanie dla papieży, którzy w swojej posłudze stawiają na autentyczność i wierność naukom Kościoła, pomimo licznych trudności, które stawia współczesny świat. Papież nie tylko przewodzi Kościołowi, ale także dźwiga na swoich barkach ciężar odpowiedzialności za miliony wiernych. To nie jest łatwa rola, ale mimo to papież daje nadzieję, w której tak wielu ludzi potrzebuje, mówił Gibson. Podczas rozmów o papieżu Gibson wielokrotnie odnosił się do swojej własnej duchowej podróży i tego, jak religia wpływała na jego życie zawodowe i osobiste. Wspominał o swojej wierze, która odgrywała kluczową rolę w jego twórczości, szczególnie w przypadku takich filmów jak Pasja czy Apokalipto, które niosły ze sobą silne przesłanie religijne. Gibson mówił, że w filmie Pasja starał się pokazać nie tylko brutalność ludzkiej natury, ale także wielką moc i ofiarność miłości, która jest centralnym punktem chrześcijaństwa. Zauważył, że tematy związane z wiarą są niezwykle ważne w kontekście współczesnego świata, który często wydaje się oddalać od duchowości. Aktor i reżyser mówił również o tym, jak bardzo wierzy w moc modlitwy i duchowego oczyszczenia. W wywiadach wskazywał, że to dzięki wierze potrafił przezwyciężyć wiele trudnych momentów w życiu, zarówno zawodowych, jak i osobistych. Dla niego wiara w Boga była i jest nadal siłą, która daje poczucie pokoju i bezpieczeństwa, nawet w chwilach kryzysu. W jednym z bardziej osobistych wywiadów opowiadał o tym, jak modlitwa pomaga mu w trudnych chwilach. Modlitwa to dla mnie sposób na odzyskanie równowagi. Czasami życie przytłacza, ale kiedy siadam i modlę się, czuję, że mogę znowu oddychać, że Bóg jest ze mną.
W związku z tym, że Mel Gibson jest znany z tego, że często odwołuje się do swojej katolickiej wiary, w wielu rozmowach poruszał także temat roli religii w kształtowaniu moralności i wartości we współczesnym świecie. Mówił, że współczesna kultura, zdominowana przez media i rozrywkę, coraz częściej zapomina o duchowych fundamentach, które stanowią podstawę silnych i zdrowych społeczności. Żyjemy w czasach, kiedy wartości chrześcijańskie, takie jak miłość bliźniego, pokora i oddanie, często są zapomniane. Ale to właśnie te wartości budują nas jako ludzi i pomagają nam stawić czoła wyzwaniom, które spotykają nas każdego dnia, mówił Gibson. Podczas rozmów na temat papieża, Gibson wielokrotnie podkreślał również, jak bardzo ważne jest, aby papież i Kościół mówili głośno o wartościach, które mają fundamentalne znaczenie dla ludzkości. W jego przekonaniu, Kościół powinien pozostać wierny swoim tradycjom i nie poddawać się współczesnym naciskom, które próbują zmienić jego nauki i stanowisko w wielu kwestiach moralnych. Kościół powinien być miejscem, które nie tylko wspiera w chwilach trudnych, ale także przypomina nam o tym, co naprawdę ważne. Nie możemy zapominać o naukach, które są fundamentem naszej wiary, mówił. W wywiadach nie unikał także tematów kontrowersyjnych, takich jak jego własna droga do duchowości. Mówił o tym, jak trudne były dla niego momenty w życiu, kiedy musiał stawić czoła swoim błędom i upadkom, ale zaznaczał, że to właśnie religia i sakramenty pomogły mu odnaleźć na nowo sens życia. Wszystko w życiu jest możliwe, gdy wierzysz i otwierasz serce na Boga, powiedział, wyrażając przekonanie, że Bóg daje każdemu szansę na odkupienie i zmianę. Gibson wielokrotnie podkreślał również, jak ważne jest, aby nie oceniać innych ludzi, szczególnie w kontekście ich życia osobistego i błędów, które popełnili. Bóg nie patrzy na nas przez pryzmat tego, co zrobiliśmy w przeszłości. On daje nam szansę na nowo, na każdą chwilę. To, co się liczy, to nasze serca i nasze intencje, mówił, podkreślając, jak ważna jest miłość i wybaczenie zarówno w życiu osobistym, jak i w szerszym kontekście społecznym. Ostatnie wywiady Mela Gibsona ukazują go jako człowieka, który nie boi się mówić o swojej wierze, o wartościach, które kształtują jego życie i twórczość. W kontekście papieża, kościoła i duchowości, Gibson nie tylko dzieli się swoimi przekonaniami, ale również stara się inspirować innych do refleksji nad tym, co naprawdę istotne w życiu miłości, wierze, pokorze i szacunku dla drugiego człowieka.